Witam Was serdecznie na kanale Kartonowe Czołgi. W cyklu krótkich filmików chciałbym przedstawić kilka technik modelarskich oraz narzędzi, no i generalnie zachęcić Was do sklejania modeli kartonowych. W dobie smartfonów i komputerów modelarstwo może być odskocznią od ekranów i takim, powiedzmy, fajnym sposobem na spędzanie wolnego czasu. Do tego nasze ukończone modele możemy wystawiać na szeregu wystaw modelarskich. No i też może nam to przynieść jakąś satysfakcję, jeżeli uda nam się tam, powiedzmy, zdobyć jakąś, jakąś nagrodę, jakiś tam medal bądź jakiś dyplom. Jeżeli chodzi o modelarstwo kartonowe, każdy może znaleźć coś dla siebie, ponieważ jest sporo wydawnictw, modeli kartonowych z bardzo szeroką gamą modeli oraz z, ze zróżnicowanym stopniem trudności, także jest w czym wybierać. Dodatkowo do modeli kartonowych są w sprzedaży szkielety wycinane laserowo w tekturze. Jest to bardzo fajna sprawa. Po pierwsze, przyspiesza budowę modelu. Po drugie, eliminuje nam tą najcięższą robotę, która jest właśnie przy budowie szkieletu. A po co się męczyć, skoro tego szkieletu tak naprawdę i tak nie widać, bo jest przykryty poszyciem. Oprócz szkieletu są jeszcze dostępne gąsienice wycinane laserowo. To jest fajna sprawa, jeżeli ktoś nie ma tej cierpliwości, żeby takie gąsienice wykonać z, z pasków, bądź już tam nie wspominam o ogniwkach. Poza tym niektóre mają jeszcze takie żłobienia wykonane laserem, także one po pomalowaniu naprawdę wyglądają jak prawdziwe. To fajna sprawa, przyspieszy nam na pewno budowę modelu. Oprócz gąsienic, szkieletów dostępne są wycinane laserowo jeszcze śruby, nity, no i inne drobne detale. Jeżeli chodzi o modele kartonowe, przedział cenowy waha się mniej więcej od kilkunastu złotych do powiedzmy tam stu pięćdziesięciu złotych. Dla początkujących modelarzy proponuję wybór stosunkowo łatwych konstrukcji, prostych modeli do sklejania i takich szybkich do ukończenia. No jest to o tyle istotne, żeby ten model w miarę szybko ukończyć i mimo tam powiedzmy jakiejś trudności nie poddać się w budowie tego modelu, no i do tego modelarstwa nie zrazić. A potem jak nabierzemy troszeczkę doświadczenia, więcej wprawy, to zdecydować się na takie konstrukcje bardziej zaawansowane, trudniejsze, z większą ilością elementów i detali. Dziękuję Wam za uwagę. W następnym filmiku kilka słów odnośnie narzędzi modelarskich.